Dzisiaj mam dla Was następną rabatę w moim ogrodzie, czyli odkrywam dla Was swój ogród ponownie. Zdjęcia, które teraz widzicie, to są zdjęcia z lata. Obecnie rabata wygląda zupełnie inaczej, ale teraz mamy jeszcze marzec, więc ma prawo wyglądać inaczej. Jeszcze wiele roślin się nie obudziło. Mówię głównie tutaj właśnie o żurawkach, o bylinach, więc zaczynamy. Na pierwszym planie mamy świerk pospolity inversa. Wszystkie pędy rosną w dół, dlatego przewodnik trzeba prowadzić przy paliku. Dla mnie ta inwersa to jest taka królowa ogrodu. Pięknie wygląda właśnie wśród rozłożystych krzewów, niskich bylin, tak jak rośnie tutaj pod nią rosną żurawki i tworzą tak jakby płaszcz przy jej podstawie. U mnie w ogrodzie prawie wszędzie można znaleźć rojniki, które uwielbiam, i takie bardzo malutkie rozchodniki. Rojników jest mi wciąż mało i w tym roku nawet kupiłam nasionka i spróbowałam rozsiać rojniki, więc mam na razie je w domu, pięknie mi rosną. Te zielone listki to orlik pełny double red and white. Przepiękny, on jest taką rośliną, która mnie uspokaja. Specjalnie nawet posadziłam ją sobie przy oknie, kiedy ja jem śniadanie, to patrzę sobie w prawo i widzę właśnie orliki. Kwitną bardzo długo i maj, czerwiec spodziewam się dywanu kwiatów. W niektórych miejscach mój pies wyciągał mi agrowłókninę, będę musiała to poprawić, ale to jest akurat 5 minut pracy. Drugim pięknym okazem jest jodła koreańska. Karłowa odmiana wolno rosnąca, ma pokrój stożkowaty. Stare egzemplarze osiągają do 4 metrów. Przyrost tego drzewa jest 5-7 cm rocznie. Jest piękna. Zawiązuje piękne, obfite, fioletowe, słuchajcie, niezwykle dekoracyjne szyszki. Za jodłą koreańską jest następna jodła, ale nie pamiętam tutaj rodzaju. Również bardzo wolno rośnie i też zawiązuje piękne szyszki. Za jodłą ukazuje nam się cyprysik nutkajski. Piękna pendula.
W tym roku widzę, że zaczął już mi wchodzić na ścieżkę, zaczął mnie jakby zaczepiać, więc troszeczkę podrósł. Ziemia po tej stronie, gdzie rosną właśnie te okazy, jest taka bardzo zbita, bardzo gliniasta, więc rośliny nie rosną tak, jakby rosły na takiej normalnej glebie przeznaczonej właśnie pod te iglaki. Ja i tak zmieniałam ziemię, kiedy sadziłam rośliny, niemniej jednak ta ziemia taka twarda swoje robi i nie pozwala roślinom rosnąć tak wysoko, jakby one chciały, ale to nawet dobrze, ponieważ te rośliny są posadzone bardzo blisko domu, jak widzicie, więc nawet mi to odpowiada, że nie rosną tak szybko. Od pewnego czasu bardzo pokochałam żurawki i każdego roku dosadzam właśnie w tym miejscu po kilka żurawek w przeróżnych kolorach. Zatrzymam się teraz na chwilkę przy dąbrówce rozłogowej, która również urzekła mnie swoją pięknością. Ma przepięknie barwne liście, które tworzą cudowne rozety kwiatowe. No tak chyba nie dało się już ładniej tego ująć. Szybko rosnąca bylina, świetna roślina zadarniająca. Te patyki, które tutaj pozostały, to są patyki po funkiach. Sprawdźmy, czy już wychodzą funkie, czy się pojawiają, ale chyba jeszcze nie. W tym zakątku mam kilka rodzajów funki różnobarwnych i rozchodniki, również zadarniające i wciskające się wszędzie w najmniejszą szczelinę. Teraz może za pięknie nie wyglądają, natomiast latem tworzą przepiękne, bajeczne dywany. Cała rabata od trawnika oddzielona jest takim plastikowym obrzeżem, który sama wkopywałam. Widać, że mamy gości. Piękne mrowisko nam się utworzyło. Niech sobie żyją, nikomu tutaj nie przeszkadzają. Pomiędzy obrzeżem a trawnikiem należy zrobić taki mały rowek, żeby trawnik nie zbliżał się do obrzeża. Wtedy będziemy mieli łatwiejszą pielęgnację. Trawa nie będzie przerastała na rabatę.
Na rabacie, jak zdążyliście zauważyć, tu gdzie są funkie, mam wysypane szyszki, natomiast w części, w której są żurawki, mam wysypaną korę. Gdzieś tutaj przemyciły się jeszcze tulipany, również narcyzy i znów moje orliki. Pewnie będzie bardzo dużo głosów przeciwnych, że nie można sadzić żurawek z iglakami, że nie można sadzić orlików z iglakami. To ja już Wam na to odpowiem. W swoim życiu złamałam już bardzo dużo zasad takiego książkowego prowadzenia ogrodu. Dobrze rozumiemy się z moimi roślinami. Jest to taka obopólna miłość. Nikomu nie dzieje się krzywda, ja o nie dbam, one dbają o moje samopoczucie i wszyscy są szczęśliwi, zadowoleni. Kiedy przygotujecie rabatę i będzie ona dobrze zaplanowana, to w późniejszym okresie nie będziecie mieli dużo pracy, dużo pielęgnacji. Zbliża się do nas hortensja ogrodowa. W tej części mam dwie sztuki hortensji i piękną azalię. Azalię widzieliście na zdjęciach na samym początku. Bardzo długo mi nie kwitła i w pewnym momencie, kiedy stwierdziłam, że chyba będę musiała ją przesadzić, że w danym miejscu jednak nie jest zadowolona, to przesadziłam ją właśnie tutaj, gdzie te wszystkie moje byliny i teraz naprawdę przepięknie kwitnie, pomimo tego, że jest malutka. Doniczka nie wytrzymała próby czasu. A to jest jakaś wielka huba z starego drzewa. Prezentuje się zacnie, tak jak mówi to jedno z moich dzieci. Przed świerkiem inversa, tego teraz nie widać, posadziłam jeszcze hortensję annabell, którą uwielbiam, która jest cudowna, kwitnie od lipca do września, a nawet dłużej. Rabata przygotowana do następnego sezonu. Was serdecznie zapraszam do subskrypcji. Jeśli Ci się podobało, to poproszę łapkę w górę. Zapraszam Was również na inne filmy z serii Odkryj mój ogród. Zapraszam również na filmy z serii Jak stworzyć ogród marzeń. 8 filmów w 8 minut. Pierwszy film był tydzień temu i to był tylko wstęp. Drugi film już w piątek.